Plaga. Według słownika PWN jest to zjawisko groźne, szerzące się i trudne do opanowania. Najczęściej wyrażenie to stosuje się w stosunku do przeróżnych chorób, naprzemiennie używając słowa epidemia. Obecnie świat zmaga się z plagą koronawirusa, badziewiem, które powoduje chorobę COVID-19. Zarażeni nią ludzie przechodzą dużo bardziej nieprzyjemną odmianę zapalenia płuc, która może być nawet i śmiertelna, zwłaszcza dla osób ze słabszą odpornością organizmu. Na szczęście, według mądrych głów 80% przechodzi wspomnianego bakcyla łagodnie lub bardzo łagodnie, a to już jakiś plus. Oczywiście temat plag i epidemii nie został pominięty przez branżę grową, gdyż w wielu tytułach wspomniany bakcyl jest typowym np. MacGuffinem, za którym ugania się gracz lub po prostu został dodany do tytułu jako swoiste tło fabularne. I wierzcie mi, to co mamy za oknem obecnie nijak ma się do tego, co wymyślili twórcy gier. I mam nadzieję, że nigdy tego nie będziemy musieli doświadczać. Dlatego też zapraszam Was na epidemiologiczną podróż, w której postaram się pokazać Wam 6 najbardziej ciekawych i złowrogich wirusów, plag lub chorób, które możecie spotkać w grach komputerowych. Standardowo zaznaczam, że jest to zestawienie subiektywne, a jeśli czegoś Wam w nim zabrakło, zapraszam do komentowania. Moi drodzy, ja jestem MiqT, a to jest TOP 6 plag w grach wideo, których nie chcielibyście doświadczyć w swoim życiu. Dying Light i wirus Harran. Dying Light to jedna z tych produkcji, której powinniśmy być dumni, a to dlatego, że za wspomniany tytuł odpowiada nasz rodzimy Techland. Gra jest typowym przedstawicielem gatunku FPS z otwartym światem, utrzymanym w klimacie survival horroru. Jest to swoisty miks Dead Island oraz Mirror's Edge. W skrócie, walczymy z zombiankami i do tego skaczemy po gzymsach i parapetach. Głównym bohaterem gry jest Kyle Crane, który na polecenie fikcyjnej organizacji GRE, Globalny Resort Epidemiologiczny, trafia do miasta Harran. Na miejscu okazuje się, że ludność metropolii została zainfekowana tajemniczym wirusem, który błyskawicznie zmienił wszystkich w zombie. Kyle wraz z grupą ocalałych musi odnaleźć plik zawierający informacje o potencjalnym lekarstwie. Oczywiście, by nie było za prosto, wspomniane dane znajdują się w posiadaniu Kadira Reisa Sulejmana, głównego antagonisty gry, który, kierując się maksymą Pudziana, tanio skóry nie sprzeda. Crane'owi pozostaje zaopatrzyć się w wytrzymałe trampki, przydatne giwery i ruszyć po plik, przebijając się po drodze przez hordy wściekłych zombie. Skupmy się jednak na tym, co w grze pcha naszego protagonistę do przodu, tajemniczego wirusa nazwanego przez twórców wirusem z Harran. I uwaga, Harran, Wuhan brzmi podobnie, nie? W Dying Light wspomniany wirus jest chorobą wściekliznopodobną, która rozprzestrzenia się poprzez kontakt z płynami ustrojowymi zarażonego osobnika z układem krwionośnym osoby zdrowej. Wirus przenoszony jest więc przez ślinę oraz krew zainfekowanych. Ze względu na agresywne i prymitywne zachowanie spowodowane przez wirusa Harran, najczęściej do zarażenia dochodzi przez ugryzienie.
Zanim umysł i ciało zarażonego całkowicie przejmie choroba, chory będzie cierpiał na symptomy jak omdlenia czy zaburzenia percepcji. Potem jest tylko gorzej, zmiana odcienia skóry, utrata wagi, aż wreszcie przemiana właściwa. Czas od zarażenia do przemiany jest bardzo zmienny, od paru godzin do nawet kilku dni. Procesu nie da się odwrócić, zaś sam zarażony staje się bezmyślnym zombie, którego obchodzi tylko jedzenie mięsa zdrowych ludzi. Jak widać na załączonym obrazku, wspomniany wirus nie różni się zbytnio od zombie bakcyli, które znamy z innych produkcji, dlatego też w tym miejscu warto wspomnieć o takich tytułach jak DayZ, Days Gone czy Projekt Zomboid. Jak widać, zombie nigdy się twórcom gier nie znudzą. Resident Evil i Wirus T oraz jego odmiany. Resident Evil to seria od Capcomu, która przeszła naprawdę długą drogę. Wszystko zaczęło się w roku 1993, gdy pojawiła się pierwsza odsłona, a potem, moi drodzy, poszło szybko. Obecnie seria liczy kilkadziesiąt gier, wliczając to remastery i wersje na różne konsole, 6 filmów fabularnych i 3 animacje. No sporo tego. I o ile bohaterowie zmieniali się co odsłonę, o tyle główny MacGuffin całej serii pozostanie niezmienny. Złowrogi wirus T. Tyrant wirus, powszechnie określony jako T-wirus, został zaprojektowany głównie w celach wojskowych ze względu na zdolności do uruchamiania gwałtownych mutacji genetycznych u zarażonych. Twórcami wspomnianego wirusa są naukowcy z korporacji Umbrella, założonej przez Jamesa Marcusa. Biologiczna broń, na którą pracowali Brytyjczycy, wymknęła się spod kontroli w 1998 roku, kiedy to w jednej z placówek badawczych w mieście Raccoon City dochodzi do skażenia, a wirus przedostaje się na ulice miasta, zmieniając jego mieszkańców i niektóre zwierzęta zresztą w zombie podobne potwory. Zacznijmy od naukowego bełkotu. Podobnie jak w przypadku innych wirusów, do zakażenia tyrant wirusem dochodzi w momencie, kiedy ten ma kontakt z błoną komórkową. Do zarażenia może dojść przez wstrzyknięcie go za pomocą strzykawki, ale również przez kontakt ze skażoną wodą, powietrzem czy bezpośredni kontakt z zarażoną osobą. Komórka absorbuje genom wirusowy do własnego, gdzie ten pierwszy przejmuje kontrolę nad zamierzonymi funkcjami komórki, wykorzystując ją do reprodukcji. W ten sposób tworzone są nowe wirony, czyli pojedyncze kompletne cząstki wirusowe, które z kolei są następnie uwalniane z komórki gospodarza i infekują sąsiednie komórki, co rozpoczyna cały proces na nowo. I tutaj dochodzimy do sedna. Moi drodzy, wirusa T jest kilka odmian. Różne rodzaje wspomnianego bakcyla mogą reagować na ludzi na różne sposoby. Początkowo tyrant wirus po prostu zabijał człowieka. Jednakże wraz z postępem badań nad tą bronią zmieniono również sam skutek infekcji, dzięki czemu pacjent nie tyle umierał, co przechodził proces quasi-zombifikacji. Czym to się objawiało dokładnie? Wyższe funkcje mózgu wśród zarażonych prawie całkowicie zanikają, a zombie mogą wykonywać jedynie drobne zadania manualne. Należy zauważyć, że chociaż wiadomo, że zombifikacja powoduje uszkodzenie mózgu i martwicę, Gospodarze nie są w rzeczywistości martwi, ponieważ wirus nie jest w stanie ożywić martwej tkanki. Nawet przy zamkniętym układzie oddechowym i sercowo-naczyniowym lub pozornej śmierci mózgu zarażeni ludzie cały czas żyją. Ponieważ niektóre cechy zombie to rozkład skóry i brak pulsu, często mylone są one z ożywionymi zwłokami. Co więcej, zarażeni wirusem te przechodzą bardzo szybkie mutacje i tak tutaj znowu w zależności od cholerstwa, jakie w nich krąży, tacy nieszczęśnicy mogą stać się zupełnie różnymi kreaturami, z którymi zmagać się musi gracz. Nie zmienia to faktu, że jak w każdym przypadku potwornego zarażenia, najlepiej skutkuje strzał w głowę. Wtedy macie pewność, że ustrojstwo wyzionęło ducha. Ale czy na pewno? World of Warcraft i incydent zepsutej krwi. Benjamin Franklin powiedział kiedyś, że na świecie są pewne tylko dwie rzeczy: śmierć i podatki. Ja bym do tego dorzucił jeszcze jedną, którą są oczywiście serwery WoWa. W World of Warcraft gra obecnie kilka milionów graczy, zaś sama produkcja gości na komputerach fanów orkowo-ludzkiego uniwersum od 2004 roku. Oczywiście czym byłaby zacna gra MMO bez przyciągającego uwagę świata? Obecnie tytuł podzielony został na kilka stref. Mamy świat Azeroth, w skład którego wchodzą kontynenty Kalimdor i Wschodnie Królestwa. Mamy też inny świat, tak zwany Outland, oraz pozostałe kontynenty, którymi są Northrend, Pandaria i Draenor. Na koniec dorzucamy trzy wyspy, jak Broken Island, Kul Tiras oraz Zandalar i mamy potencjalny spory obszar, by coś poszło nie tak. No i faktycznie, coś poszło nie tak. Wydarzenie, o którym Wam teraz opowiem, miało swój początek 13 września 2005 roku. Mowa tutaj oczywiście o epidemii zwanej Corrupted Blood Incident, co można tłumaczyć jako incydent zepsutej krwi. Jej zaistnienie było skutkiem błędu projektantów gry, a zarazem celowego wykorzystywania zawartej w niej mechaniki do dalszego rozprzestrzeniania się plagi. Uważa się, że niewielka grupa grających, która zainicjowała tę epidemię, doprowadziła do śmierci około 4 milionów postaci graczy. A co dokładnie się stało? Wydarzenie miało swój początek po dodaniu do gry nowej lokacji o nazwie Zul'Gurub. Głównym celem graczy w owej miejscu było znalezienie i pokonanie bossa Hakkara, który w trakcie walki rzucał na gracza czar osłabiający o nazwie Corrupted Blood. Jego efektem była choroba, która przez pewien czas zadawała postaci gracza stałe obrażenia. Najważniejszym jednak aspektem tego debuffa było to, że czar rozprzestrzeniał się również na inne postacie znajdujące się w pobliżu osoby zarażonej. I tutaj już chyba się domyślacie, co mogło pójść nie tak. Zgodnie z zamysłem programistów działanie czaru Hakkara powinno minąć po odpowiednim czasie lub po opuszczeniu przez gracza lokacji. Problem w tym, że twórcy nie przewidzieli, jak dany czar ma działać na Zwierzęcych kompanów, których niektóre klasy postaci są w stanie przywołać. W ten oto sposób nasz zwierzak mógł łatwo złapać bakcyla, który pozostawał na nim dłużej niż na graczu. Dlaczego? Ano kiedy gracz odwołał kompana, wstrzymywał tym samym czas do upłynięcia działania czaru. W skrócie, odwołane zwierzę było ciągle chore. Teraz wystarczyłoby nieświadomy niczego gracz przywołał swojego pupila poza lokacją i puf, pandemia gotowa. Co ciekawe, zaraza mogła dotykać nie tylko graczy, ale i postacie NPC, które same nie mogły od niej zginąć, ale mogły z kolei rozprzestrzeniać ją na innych. Oczywiście nie od dziś wiadomo, że ludzie to chuje, tak więc część graczy w ramach tzw. griefingu celowo zarażała innych, a że Hakkar był przeznaczony dla graczy z postaciami z wyższym poziomem doświadczenia, słabsze postacie o niższych poziomach padały jak muchy po kilku sekundach, nie wytrzymując otrzymywanych przez zarazę obrażeń. Ostatecznie plaga rozniosła się na wszystkie krainy w świecie gry, a sami gracze wpadli w uzasadnioną zresztą panikę. Blizzard został zmuszony do rozwiązania problemu poprzez wprowadzenie tzw. twardego resetu serwerów i wdrożenia odpowiednich łatek. Zaraza zakończyła się 8 października 2005 roku, kiedy Blizzard sprawił, że zwierzęta nie mogły zostać dotknięte zepsutą krwią, co uniemożliwiło jej istnienie poza Zul'Gurub. Ciekawostką jest to natomiast, że wspomniane wydarzenia z gry często są pokazywane przez jajogłowych jako sztampowa symulacja wybuchu zarazy obejmująca zróżnicowany czynnik ludzki. Neverwinter Nights i Wyjąca Śmierć. Tytuł od BioWare darzę ciepłym uczuciem, gdyż to przy nim spędziłem najwięcej czasu w swojej RPGowej karierze. Świat wydanego w 2002 roku Neverwinter Nights wciągnął mnie bez pamięci do tego stopnia, że ostatnio postanowiłem sobie tytuł odświeżyć i jeszcze raz przeżyć historię najemnika na dworze jego królewskiej mości Lorda Nashera. Historia gry rozpoczyna się w tytułowym Neverwinter, mieście położonym na północy Wybrzeża Mieczy, uchodzącym za wspaniałe, niezwykle okazałe i tętniące życiem centrum okolicznej cywilizacji. Dla lokalnych mieszkańców stanowi enklawę pośród dzikiej przyrody oraz niezamieszkanych części Faerunu. Miastem rządzi Lord Nasher Alagondar, a jego prawą ręką jest paladynka Lady Aribeth de Tylmarande. Sielanka nie trwa jednak zbyt długo, gdyż w mieście wybucha tajemnicza choroba, która dziesiątkuje jego mieszkańców. Magiczną chorobą, z jaką przychodzi nam się zmierzyć w grze, jest tak zwana wyjąca śmierć. Bakcyl był sprawcą ogromnych cierpień wśród zarażonych. Jak możemy przeczytać w jednym z dialogów w grze, wyjąca śmierć powodowała gnicie ludzkiego ciała oraz ogromną gorączkę, która prawie że paliła człowieka żywcem. Nazwa choroby pochodzi od nieludzkich dźwięków cierpiących ludzi, którzy w agonii potrafili z siebie wydobyć jedynie zawodzenie i krzyki. Wielu naukowców porównuje wyjącą śmierć do gangreny, której objawy są bardzo podobne, z tą różnicą, że ta druga atakuje człowieka, gdy dojdzie do zakażenia rany bądź uszkodzenia jakiejś tkanki w sposób nieodwracalny, w wyniku np. oparzenia, zmiażdżenia, oziębienia czy ograniczenia dostępu krwi.
Sama choroba rozpoczęła się w regionie zwanym jako Żebracze Gniazdo, jednej z biedniejszych dzielnic miasta. Duchowni i uzdrowiciele nie byli w stanie powstrzymać choroby znanymi obecnie metodami, co poskutkowało śmiercią setek mieszkańców oraz masową paniką, która przerodziła się też częściowo w akty agresji w postaci ataków zorganizowanych grup rzezimieszków na domostwa innych ludzi. Miasto zostało szybko poddane kwarantannie, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się choroby. W tym samym czasie Lord Nasher złożył petycję do Kelbena Arunsuma, aby ten opracował tajemnicze lekarstwo. Jednocześnie Lady Aribeth przewodziła grupie, która miała na celu znalezienia potrzebnych do stworzenia lekarstwa składników. Oczywiście z pomocą gracza zaraza została całkowicie wyleczona, ale zebrała swoje żniwo. Osłabiło Neverwinter do tego stopnia, że Luskan wypowiedział wojnę miastu i zaatakował. Tylko przy pomocy przymierza lordów i bohatera Neverwinter, czyli gracza, miasto odepchnęło armię wroga, a gracz mógł dalej pójść swoją drogą. The Last of Us i Cordyceps. Pewnie w tym momencie naraża się wielu osobom, ale przyznaję się bez bicia. The Last of Us jest jednym z tych tytułów, w ramach hype'u którego idę pod prąd niż reszta świata. Oznacza to, że produkcja od Naughty Dog jest mi po prostu obojętna i nie sikam pod siebie, jak ktoś mi zaczyna opowiadać historię bohaterów. Nie zmienia to faktu jednak, że The Last of Us jest zapewne tytułem bardzo dobrym, który słusznie zebrał wszystkie nagrody i odpowiednie wysokie oceny. Akcja produkcji toczy się w 2033 roku w postapokaliptycznych Stanach Zjednoczonych w 20 lat po wybuchu epidemii grzyba. Głównym bohaterem jest tutaj Joel, który podejmuje się zadania eskorty nastoletniej dziewczynki o imieniu Ellie do grupy ludzi z organizacji Świetlików. Bohaterom w wyprawie przeszkadzają zarówno zainfekowani, jak i ocalali ludzie, którzy zatracili człowieczeństwo i za wszelką cenę próbują przetrwać. Podczas większości etapów wcielamy się w postać wspomnianego Joela, natomiast jego towarzyszka kierowana jest przez sztuczną inteligencję. Ellie wspomaga nas w walce, jak również informuje o nadciągającym niebezpieczeństwie. Oczywiście największym wspomnianym niebezpieczeństwem są zainfekowani tzw. CBI, który to akronim można rozwinąć jako Cordyceps Brain Infection. Infekcja ta zaczęła się rozprzestrzeniać w Stanach Zjednoczonych pod koniec września 2013 roku i w ciągu kilku miesięcy około 60% ludzkości zostało zabitych lub zainfekowanych przez grzyba. Paskudna natura tego bakcyla polega głównie na tym, że ten pozostawia swojego żywiciela ciągle przy życiu. Dodatkowo pasożyt posiada 4 etapy infekcji. Pierwszy etap rozpoczyna się w ciągu 2 dni od zakażenia, w którym to gospodarz traci swoje wyższe funkcje mózgu, a wraz z nim swoje człowieczeństwo, czyniąc go hiperagresywnym i niezdolnym do racjonalnego myślenia zwierzęciem. W ciągu 2 tygodni gospodarz wkracza w drugi etap infekcji, w którym grzyb wpływa na korę wzrokową nosiciela, przez co ten powoli ślepnie. Spowodowane jest to głównie przez nagły wzrost samego grzyba w ciele człowieka. Po roku infekcja wkracza w etap trzeci, czyli przejęcie przez grzyba całej głowy nosiciela. Widać to głównie przez oplatające ją fragmenty samego fungusa. Na tym etapie człowiek, a raczej to, co z niego zostało, Doszczętnie traci wzrok, ale przy okazji wytwarza w sobie możliwość echolokacji, dzięki czemu stworzenie jest w stanie postrzegać otoczenie. W bardzo rzadkich przypadkach, jeśli gospodarz dożyje ponad dekadę, osiąga etap czwarty. Grzyb przejmuje całe ciało nosiciela, uśmiercając go. Po śmierci nosiciel przetwarza się w grzybnię, która może rozsiewać kolejne zarodniki. Gospodarze mogą zostać zarażeni tylko za życia, ponieważ grzyb nie jest w stanie zainfekować martwych ciał z powodu swojej pasożytniczej natury, chociaż martwy zarażony może cały czas uwalniać zarodniki, niezależnie od stadium rozwoju. Aby uchronić się przed zarodnikami w powietrzu, osoby, które przeżyły, noszą maski przeciwgazowe. Można zauważyć, że na przykład Joel ma jedną przypiętą do biodra. Są też osoby odporne na grzyba, które wspomnianej ochrony nie potrzebują, ale stanowią niewielki odsetek. Warto dodać też, że infekcja rozwija się głównie w zamkniętych obszarach, takich jak kanały ściekowe, tunele metra czy budynki. Nie zauważono natomiast, by grzyb rozprzestrzeniał się na obszarach otwartych, chociaż niektóre z nich, takie jak Lincoln czy przedmieścia Pittsburgha, mają dużą populację zainfekowanych. A jak spotkacie zarażonych, to co należy zrobić? To co w każdej sytuacji zagrożenia życia, moi drodzy, ubić delikwenta lub spierdzielać od niego jak najdalej. Ale tego chyba nie muszę wam tłumaczyć, prawda? Plague Inc. Sam jesteś wirusem. Na koniec nie mogło zabraknąć chyba najbardziej ikonicznego tytułu, jeśli chodzi o różne plagi, pandemie i inne łatajstwo. Mowa tutaj oczywiście o Plague Inc. Evolved, czyli symulatorze wirusa. Tytuł obecnie bije rekordy popularności, ale czemu się dziwić? W końcu to, co można było zasymulować w produkcji, mamy te obecnie za oknem. Ale do rzeczy. Plague Inc. to komputerowa gra strategiczna wyprodukowana przez brytyjskie studio Ndemi Creations i wydana 26 maja 2012 roku na platformę iOS oraz Androida. 3 lata później do sprzedaży trafiło wspomniane Plague Inc. Evolved, która jest po prostu remake'iem poprzednika, ale tym razem gra jest dostępna na konsolę oraz PC. Rozgrywka jest bardzo prosta, ale i zarazem złożona. Wcielamy się w konkretną jednostkę chorobową, której celem jest rozlanie się na cały świat, skutkiem czego jest masowe zarażenie ludzi, a następnie zazwyczaj ich śmierć. Grę rozpoczynamy dokonując wyboru, czy nasz pupilek ma być bakterią, wirusem, grzybem, czy może jeszcze ma inną formę posiadać. Wybór jest o tyle istotny, że wymusza na nas zupełnie inne podejście do gry. Na przykład grzyb jest odporny na wiele czynników, ale z drugiej strony dużo ciężej się przenosi go pomiędzy granicami państwa. Natomiast wirus przenosi się bardzo szybko i zaraża tysiącami, ale znacznie częściej sam siebie mutuje, co prowadzi do nieprzewidzialnych skutków. Różnorodność wyboru sprawia, że rozgrywka jest zawsze odrobinę inna. Następnie wybieramy miejsce, w którym narodzi się nasz osobisty bakcyl i działamy. Zarażamy kolejne kraje, mutujemy, uodparniamy się na konkretne klimaty. No i oczywiście walczymy z całą ludzkością, która bardzo szybko zaczyna badać mający nas uśmiercić lek.
Plague Inc. Evolved to naprawdę świetna gra, gdy mamy na przykład wolną godzinkę i nie szukamy od cudownych doznań. Możemy po prostu usiąść przed monitorem i gapić się w coraz większą ilość czerwonych plamek reprezentujących zarażonych na mapie świata. Możemy też wybrać wyższy poziom trudności i rozplanować krok po kroku, jak zetrzeć ludzkość z oblicza ziemi i spędzić w ten sposób parę godzin, obserwując powolny rozwój choroby. Na koniec muszę wam się przyznać, że czułem się bardzo dziwnie, odpalając tytuł w dobie szalejącego po całym świecie pandemii koronawirusa. Z jednej strony wiedziałem, że to tylko gra, ale z drugiej strony siedziało mi coś z tyłu głowy, że to, co teraz ogrywam, może się kiedyś pojawić w realu. Jest to bardzo dziwne uczucie i chyba dlatego obecnie gra jest tak mocno piętnowana przez przywódców różnych nacji, zaś w Chinach na przykład została po prostu zakazana. No cóż, życie. I na tym kończę moje zestawienie najbardziej dziwnych i złowrogich plag w grach komputerowych. Jestem pewien, że znajdzie się jeszcze kilka przykładów, które ja pominąłem, tak więc komentarze są wasze. I na koniec życzę wam zdrowia i uważajcie na siebie, zostańcie w domu i nie dajcie się dopaść cholerstwu. Jak tylko zachowamy odpowiednie środki ostrożności, na pewno uda nam się pokonać to dziadostwo. Jak to się stało zresztą w Chinach. A jak pacjent zero dał radę, to my damy, prawda? To mówiłem ja, MiqT, trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!